Jeśli czujesz, że pożądanie ściga cię bardziej niż kogokolwiek, kogo znasz, posłuchaj uważnie. To nie dowód słabości, ale możliwy znak, że zostałeś naznaczony. Świętość przyciąga wojnę, światło przyciąga ogień. A tego, czego wróg nie zepsuje kłamstwem, spróbuje wypaczyć pożądliwością, bo pożądliwość przeprogramowuje miłość. Pokażę, dlaczego ludzie, których Bóg oddziela, często mierzą się z najsilniejszą presją seksualną. Nie po to, by cię zawstydzić, lecz wyposażyć. Pismo nie bagatelizuje tej walki, nazywa ją po imieniu, uzbraja cię i oferuje coś lepszego niż zaciskanie pięści. Nowe serce, nowe nawyki i nową nadzieję. Powód jeden. Nosisz wyższe powołanie, więc stawka jest większa. Gdy Bóg kogoś oddziela, jego upadek zniechęca wielu. Dlatego pokusa celuje w widoczność. Piotr ostrzega, powściągajcie cielesne żądze, które walczą przeciwko duszy. Pierwszy Piotra dwa, jedenaście. To język wojny, nie dobrostanu. Twoja czystość chroni innych. Pomyśl o Józefie. Bez publiczności tylko dom, kłamstwo i chwila. Jakże więc mógłbym dopuścić się tak wielkiej niegodziwości i zgrzeszyć przeciw Bogu? Rodzaju trzydzieści dziewięć. Uciekł, stracił płaszcz, zachował koronę. Prywatne zwycięstwa zabezpieczają przyszłe powołania. Jeśli jesteś wybrany, presja prywatna bywa intensywna, bo twój przyszły owoc zagraża piekłu. Powód dwu. Duch budzi pragnienie chwały, a grzech zniekształca je w pogoń za przyjemnością. Jakub pisze, każdy bywa kuszony przez własną pożądliwość, która go pociąga i nęci. Jakuba jeden, czternaście, piętnaście. Pragnienie nie jest wrogiem, nieuporządkowane pragnienie nim jest. Duch rozpala głód piękna Boga. Pożądliwość porywa okablowanie i redukuje chwałę do ciała. Oto reset na dziś wieczór. Przed snem przeczytaj głośno Psalm dwadzieścia siedem, cztery i zapytaj, jakiego piękna szukam. Potem zanotuj jedno zdanie. Dziś szukałem pociechy w Dedication. Jutro z łaski najpierw będę szukać piękna Boga poprzez G. Zamień mglistą winę na cel. Braki potrzebują lepszej uczty, nie tylko zamkniętej lodówki. Powód trzy. Wróg celuje w miejsce, gdzie mieszka miłość. Przymierze. Grzech seksualny atakuje obietnicę. Paweł mówi, uciekajcie od rozpusty. Nie należycie do samych siebie, bo zostaliście nabyci za cenę. Pierwszy Koryntian sześć, osiemnaście do dwadzieścia. Przymierze ogłasza, należę. Pożądliwość szepcze, ja decyduję. Spór toczy się o własność. Ludzie odkupieni są pod presją. Ustal prostą granicę, która czci przynależność. Zero tajnych kanałów.
Jeśli rozmowa, karta lub aplikacja muszą pozostać ukryte, traktuj to jak zagrożenie. Ładuj telefon poza sypialnią. Używaj filtrów treści na wszystkich urządzeniach. Nie dlatego, że zasady zbawiają, lecz bo szyny trzymają cię na moście, gdy Bóg leczy pragnienia. Powód cztery. Ciało walczy z duchem codziennie, nie jednorazowo. Ciało pożąda przeciwko duchowi. Galacjan pięć siedemnaście. To codzienny konflikt. Oczekiwanie pokoju tam, gdzie Bóg powiedział wojna, rodzi rozpacz. Oczekiwanie wojny tam, gdzie obiecuje łaskę, buduje wytrwałość. Duch nie tylko zakazuje, uzdalnia do drogi. Wypróbuj poranną sekwencję przez siedem dni. Przed kawą wypowiedz Rzymian trzynaście czternaście. Przyobleczcie się w Pana Jezusa Chrystusa i nie czyńcie cielesnej zapobiegliwości. Potem usuń jedną zapobiegliwość. Skasuj ulubioną zakładkę, przenieś urządzenie, zmień trasę dojazdu. Zapobiegliwość to planowanie. Zabij jutrzejszy upadek, rozbierając dziś drabinę, która do niego prowadzi. Powód pięć. Twoja historia niesie wpływ, więc pokusa personalizuje podejście. Przypowieści pokazują, jak pochlebstwo i sekret piszą scenariusz. Jej wargi ociekają miodem, omijaj z daleka jej drogę. Przysłów pięć, trzy, osiem. Dziś głosem jest algorytm, który bada twoje nocne wzorce. Wie, kiedy jesteś sam, zmęczony lub rozdrażniony. Skontrować to możesz przed decyzjami. Napisz dwuliniową zasadę i przyklej tam, gdzie odkładasz telefon. Jeśli minęła dwadzieścia dwa trzydzieści i jestem sam, odkładam telefon do ładowania w kuchni i czytam Psalm sto dziewiętnaście dziewięć. Jak młodzieniec oczyści swoją drogę, przestrzegając jej według Twojego słowa. Czystość to strzeżona brama, nie niepilnowany ogród. Powód sześć. Dobry dar pragnienia czyni cię celem. Bóg wymyślił pociąg, nie internet. Pieśń nad pieśniami świętuje namiętność w przymierzu. Grzech podrabia świętowanie konsumpcją. Wróg nienawidzi radości przymierza, więc sprzedaje adrenalinę bez ślubów. Wybrani mają uczyć się zarządzać pragnieniem, nie demonizować go. Zarządzanie to rytm, troska i prawda. Rytm – czekać na przymierze. Troska – utrzymywać romans żywy. Randki, słowa, humor. Prawda – szybko wyznawać, gdy zaczyna się dryf. Żonaci? Zaplanujcie spacer kontroli serca co tydzień, bez telefonu, dwadzieścia minut, dwa pytania. Jak ma się twoje serce? Jak mogę lepiej kochać cię w tym tygodniu? Powód siedem. Wstyd jest kneblem, a wróg wie, że głosisz swoją historią. Upadek Dawida był publiczny, ale jego wyznanie także. Wyjawiłem ci swój grzech i ty przebaczyłeś. Psalm trzydzieści dwa pięć.
Wróg chce, by wybrani wierzyli, że ujawnienie kończy użyteczność. Bóg komponuje psalmy z ruin. Wyznanie to początek mądrości. Jeśli niesiesz tajemną przeszłość, zrób odważny krok w ciągu najbliższych dwudziestu czterech godzin. Powiedz o tym dojrzałemu wierzącemu tej samej płci. Nazwij wzorzec. Poproś o modlitwę i plan. Potem uklęknij i przeczytaj Hebrajczyków cztery, piętnaście, szesnaście. Twój Zbawiciel we wszystkim doświadczony, podobnie jak my, lecz bez grzechu. Zbliż się, przyjmij miłosierdzie, znajdź pomoc na czas. Chwyćmy to za rączki, zbuduj obronę trójwarstwową. Pierwsza warstwa, narzędzia chwili, oddech, pismo, wyjście. Gdy fala uderzy, wdech cztery, zatrzymaj cztery, wydech cztery, dwa razy. Wypowiedz drugiego Tymoteusza dwa dwadzieścia dwa. Uciekaj przed żądzami młodości, a dąż do sprawiedliwości. Potem wstań i zmień pokój. Ciała przerywają cykle, które umysły negocjują. Druga warstwa, codzienne rytmy. Sen, pismo, ruch. Kładź się czterdzieści pięć minut wcześniej. Czytaj jeden rozdział Ewangelii każdego ranka. Zrób dziesięciominutowy szybki spacer, gdy rośnie stres. Pokusa kocha zmęczenie, nienawidzi klarowności. Małe, powtarzalne wybory są silniejsze niż wielka nocna przysięga. Trzecia warstwa – szyny relacji, wspólnota, wyznanie, doradztwo. Wejdź do małej grupy, która zadaje prawdziwe pytania. Ustal stałe spotkania z mentorem. Jeśli utknąłeś, poszukaj chrześcijańskiego doradcy, który traktuje wstyd jak objaw, nie tożsamość. Bóg leczy światłem. Izolacja inkubuje nawrót. Obecność to antidotum. Zachowaj ten obraz. Myśl o czystości nie jak o śnieżno-białej koszuli, której rozpaczliwie nie chcesz poplamić, ale jak o płomieniu w lampie. Jezus powiedział, błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Mateusza pięć osiem. Czystość rozjaśnia widzenie. Nie walczysz o utrzymanie czystej koszuli, ale o podtrzymanie płomienia, by widzieć tego, którego kochasz. Więc czy wybrani są kuszeni najbardziej? Często tak. Twoja adoracja zagraża ciemności, twoja historia wzmacnia słabych, a twoja radość smakuje wolnością. Ale nie jesteś w mniejszości ani bezbronny. Postępujcie w duchu, a nie spełnicie pożądliwości ciała. Galacjan pięć szesnaście. To obietnica z mocą. Jeśli coś poruszyło cię podczas słuchania, zatrzymaj się teraz.
Poproś Boga, by odsłonił jedną zapobiegliwość, którą musisz usunąć, osobę, której musisz powiedzieć i praktykę, którą zaczniesz jutro. Zrób pierwszy krok dziś wieczorem. Nie próbujesz zdobyć Bożej miłości. Idziesz, bo jesteś kochany, a miłość jest silniejsza niż pożądliwość. Prawda, której nikt nie chce powiedzieć głośno. Pokusa nie znika, tylko zmienia przebranie. Im dojrzalszy się stajesz, tym subtelniejsza bywa. Gdy wróg widzi, że nie zwiąże cię oczywistym grzechem, próbuje pożądliwością o pobożnym wyglądzie. Uwagą, podziwem, oklaskami. Nawet w służbie szept pragnienia bycia pożądanym nie milknie. Paweł ostrzegł: kto mniema, że stoi, niech baczy, aby nie upadł. Pierwszy Koryntian dziesięć dwanaście. Duchowa pycha to klimat dla moralnego krachu. Gdy wierzysz, że pokusa już cię nie dosięga, przestajesz strzec bram. Dawid po latach chodzenia z Bogiem nie upadł z głodu, lecz z nudy. Nuda to ciche pole bitwy. Wybrani często je napotykają, bo ich życie kręci się wokół odpowiedzialności, służby i powściągliwości. Bezczynne chwile stają się otwartymi drzwiami. Dlatego drugiego Samuela jedenaście zaczyna się nie od ataku, lecz od zdania. Na wiosnę, gdy królowie zwykli wychodzić na wojnę, Dawid pozostał w Jerozolimie. Miał walczyć, ale został. Ta pauza kosztowała czystość. Gdy przestajesz iść w stronę powołania, dryfujesz ku słabości. Pożądliwość kwitnie w stagnacji. Potrzebujesz ruchu zgodnego z powołaniem. Służ, studiuj, buduj, mentoruj, twórz. Wypełnij próżnię wizją, zanim pustka wypełni cię fantazją. Bóg nie usuwa pragnienia, kieruje je ku przeznaczeniu. Ta sama energia, która podsyca pożądliwość, może napędzać cel. Ten sam impuls, który pragnie posiadania, może stać się pasją modlitwy. Gdy przekierowujesz energię zamiast ją tłumić, przemieniasz pokusę w świadectwo. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Rzymian dwanaście dwadzieścia jeden. Nie tylko opieraj się złu, zastąp je dobrem. Bądźmy praktyczni. Gdy czujesz wzrost fali pokusy, zapytaj, jaki to naprawdę głód. Samotność, stres, odrzucenie, zmęczenie. Zidentyfikuj korzeń, zanim pobiegniesz po ulgę. Potem potraktuj korzeń prawdą. Zadzwoń do przyjaciela, wyjdź na zewnątrz, módl się głośno, Psalmem sześćdziesiąt trzy. Dusza moja lgnie do Ciebie, prawica Twoja mnie wspiera.
Powód osiem. Wybrane dusze niosą głęboką wrażliwość. Twoja podatność na pokusę często lustrzanie odbija zdolność do uwielbienia. Kto czuje dużo, ten kocha mocno, ale też mocno się rani. Szatan wykorzystuje tę wrażliwość, zamieniając tęsknotę w pożądliwość. On nie kusi obojętnych, kusi namiętnych. To samo serce, które płonie dla Boga, może zostać przypalone przez grzech, jeśli nie jest strzeżone. Jeśli to o tobie, nie przeklinaj swojej wrażliwości, poświęć ją. Używaj sztuki, muzyki, spacerów modlitewnych, postu, dziennika. Przynoś emocje Bogu, zanim staną się bożkami. Wylej serce jak Dawid. Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i odnów we mnie ducha prawego. Psalm pięćdziesiąt jeden, dziesięć. Ta modlitwa wyszła z serca, które się sparzyło i zostało przebaczone. Powód dziewiąty. Pokusa bada, w co wierzysz o łasce. Wielu żyje tak, jakby łaska tylko przebaczała grzechy, ale nie zapobiegała im. Tymczasem Tytusa dwa, jedenaście, dwanaście mówi: ukazała się łaska Boża, wychowująca nas, abyśmy wyrzekli się bezbożności i światowych pożądliwości. Łaska cię szkoli. Każde nie dla grzechu jest mięśniem, który wzmacnia. Bóg nie wręcza ci tarczy i nie zostawia na deszczu. Uczy podnosić ją przed burzą. Gdy upadniesz, nie tarzaj się. Wstań, przeanalizuj upadek. Poznaj godzinę, dostosuj zbroję. Uświęcenie przypomina trening. Powód dziesięć. Pokusa seksualna nasila się tam, gdzie powołanie krzyżuje się z wpływem. Wróg chce twojej wiarygodności, zanim usta wypowiedzą przesłanie. Dlatego przywódcy upadają publicznie. To multiplikuje szkody. Im większy wpływ, tym bardziej zamierzona musi być pokora. Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym daje łaskę. Jakuba cztery sześć. Pokora to zbroja. Nawykuj natychmiastowe oddawanie chwały. Gdy otrzymujesz pochwałę, przekaż ją w ciszy wzwyż. Chwała tylko Bogu. To duchowy teflon. Nie pozwala chwale przykleić się do ego i fermentować w pragnienie władzy, uwagi lub afektu. Wdzięczność utrzymuje serce lekkie. Pycha je obciąża. Powód jedenasty. Wróg używa porównania, by zamienić zadowolenie w pożądanie. Przewijanie mediów społecznościowych stało się ołtarzami zazdrości. To, co kiedyś nazywano cudzołóstwem w sercu, dziś chowa się w pikselach. Jezus powiedział: Każdy, kto patrzy na kobietę, by jej pożądać, już w sercu swoim z nią cudzołożył. Mateusza pięć dwadzieścia osiem. On nie potępiał pociągu, obnażał obsesję. Obrona? Kuruj swój feed, jakby od tego zależał twój umysł. Przestań obserwować to, co wzbudza pożądliwość, zazdrość lub fantazję. Wypełnij ekran tym, co podnosi, nie uwodzi. Co jest prawdziwe, szlachetne, sprawiedliwe, czyste, miłe. O tym myślcie. Filipian cztery osiem. Myślenie to czasownik. Ty wybierasz fokus, a fokus formuje pragnienie. Powód dwunasty. Izolacja wzmacnia pokusę. Wróg kocha prywatne ekrany i ciche pokoje. Potrójny sznur nie tak prędko się zerwie, Kaznodziei cztery dwanaście. A większość walczy jak pojedyncze włókno. Potrzebujesz kogoś, kto zna twoje wzorce i wyzwalacze, kto zadzwoni, gdy twoje milczenie się przeciąga, a oczy się męczą. Jeśli tego nie masz, módl się o to w tym tygodniu. Proś Boga o zaufanego przyjaciela, który kocha twoją duszę bardziej niż twój wizerunek. Zawrzyjcie przymierze. Szczerość ponad komfort. Wyznanie szybciej przełamuje izolację niż siła woli. Wyznawajcie więc sobie nawzajem grzechy i módlcie się jedni za drugich, abyście byli uzdrowieni. Jakuba pięć szesnaście. Zauważ, uzdrowieni, niezawstydzeni. Powód trzynaście. Pokusa seksualna rośnie, gdy głód duchowy pozostaje niekarmiony. Zostałeś stworzony, by być napełniany Bogiem, nierozpraszany. Jezus powiedział, czas błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Mateusza pięć sześć. Wybrani często cierpią na duchowe niedożywienie, karmią innych i zapominają jeść. Dlatego pastorzy, liderzy uwielbienia i wolontariusze czasem rozsypują się w prywatnym grzechu. Biegną na pustym baku. Nie tylko służ Bogu, chodź z Bogiem. Chroń skryty czas bardziej niż kalendarz. Ustal nienegocjowalne. Chwila ciszy przed świtem. Modlitwa dziękczynna przed snem. Wyznanie przed wieczerzą. To nie rytuały, lecz tankowania. A gdy upadniesz, a czasem upadniesz, pamiętaj, porażka nie jest tożsamością. Piotr trzykrotnie zaparł się Chrystusa, ale Jezus spotkał go trzema pytaniami. Czy mnie miłujesz? Łaska przywraca tak głęboko, jak grzech rani. Znakiem wybranych nie jest perfekcja, lecz wytrwałość przez miłosierdzie. Gdy czujesz się niegodny z powodu zmagań, pamiętaj, najbardziej zajadłe pokusy często odwiedzają najbardziej namaszczone serca. Szatan nie marnuje amunicji na tych, których ma. Twoja wojna dowodzi wartości. Ogień nie oznacza opuszczenia, to dowód powołania. Jesteś kuwany, niezapomniany.
A Bóg, który rozpoczął oczyszczenie, doprowadzi je do końca. On nie zmarnuje twojej walki. Każdy opar, każdy upadek wyznany, każde pragnienie poddane to krok bliżej wolności. Wierny jest ten, który was wzywa. On też tego dokona. Pierwszy Tesaloniczan pięć dwadzieścia cztery. Jest chwila, którą każdy wierzący przeżywa. Cicha sekunda przed upadkiem. Ekran świeci. Myśl zostaje. Wyobraźnia maluje to, czego serce nie powinno dotykać. W tym oddechu niebo milknie, a piekło kołysze przynętą. To, co wybierasz, odsłania, kto rządzi pragnieniami. Pamiętaj, pokusa to nie grzech. Sam Jezus był kuszony. Różnica tkwi w tym, co robisz z zaproszeniem. Pokusa puka, grzech otwiera drzwi. Sprawiedliwość mówi, dziś nie. Ponieważ sam cierpiał, będąc kuszonym, może przyjść z pomocą tym, którzy są kuszeni. Hebrajczyków dwa osiemnaście. Nie walczysz sam, walczysz z pomocą. Wróg szepcze, zawsze taki będziesz. Ewangelia ogłasza, jesteś nowym stworzeniem. Stare nie jest twoim przeznaczeniem. To twoje świadectwo w trakcie pisania. Prywatne bitwy Bóg często przemienia w publiczne służby. Wybrani są testowani tam, gdzie później będą uczyć. Twoja walka może być treningiem. Jak lew Dawida przygotował go na Goliata, tak obecna pokusa przygotowuje cię do większego powołania. Nie możesz paść innych, dopóki nie zmierzysz się z bestiami na polu. Rany tej wojny mogą stać się dowodem twojej władzy, by leczyć. Przestań nazywać się brudnym, bo jesteś kuszony. Nazwij się żywym. Martwe serca nie walczą, poddają się. To, że czujesz szarpnięcie i wołasz do Boga, znaczy, że wciąż jesteś na wojnie, a więc nie przegrałeś. Obecność walki nie oznacza nieobecności zbawienia. To dowód życia duchowego. Zrób coś praktycznego na chwilę najsłabsze. Zapisz prawdę tam, gdzie ją zobaczysz. Nie jestem moimi impulsami, jestem Jego. Gdy nadejdzie fala, przeczytaj to głośno. Pożądliwość próbuje zredukować tożsamość do impulsu. Bóg przywraca ją do relacji. Gdy Jezus mówił, błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni, mówił o tych, którzy opłakują grzech i wciąż biegną do łaski. Biegnij w tę stronę, nie pełzaj do Boga w wstydzie, biegnij w poddaniu. Marnotrawny syn nie obmył się przed powrotem, przyszedł brudny, zrozpaczony, rozbity, a ojciec pobiegł szybciej. Taki jest twój Bóg. Nie krzyżuje ramion, otwiera je, nie oczekuje perfekcji, odpowiada na poddanie. Bliski jest Pan skruszonym w sercu i wybawia utrapionych na duchu. Psalm trzydzieści cztery, osiemnaście.
Twój najniższy punkt może stać się najbliższym spotkaniem. Może właśnie tego dziś wieczorem oczekuję. Nie twojej siły, lecz rezygnacji z niej. Pole bitwy pożądliwości staje się świętą ziemią, gdy wypuszczasz miecz i szepczesz: pomóż mi. I pomoc przychodzi, często dyskretnie. Czasem to przyjaciel z właściwym pytaniem, czasem werset, który nie wychodzi z głowy, czasem zmęczenie, które powstrzymuje cię przed zejściem tam, gdzie planowałeś upaść. Łaska ma tysiąc przebrań. Ucz się widzieć je nie jako przypadki, ale jako ratunek. Gdy Paweł błagał o usunięcie ciernia, Bóg powiedział: wystarczy ci moja łaska, bo moc w słabości się doskonali. Jeśli wybrani są kuszeni najbardziej, może dlatego, że Bóg chce okazać przez nich więcej łaski. Światu nie potrzeba świętych perfekcyjnych, potrzeba świętych szczerych, którzy potrafią powiedzieć: byłem tam, a On wciąż mnie kochał. Co zrobić po wysłuchaniu tego wszystkiego? Nie tylko czuj przekonanie, wejdź w działanie. Dziś wieczorem wypisz, co karmi twoje pokusy. Aplikacje, godziny, nastroje, muzyka, samotność. Obok każdego punktu wpisz zamianę. Scrollowanie na spacer, izolację na wiadomość do przyjaciela, winę na wdzięczność. Przemiana zaczyna się od zamian. Jutro rano przeczytaj Efezjan sześć, dziesięć, osiemnaście, Zbroję Bożą. Wyobraź sobie, że zakładasz ją część po części. Pas prawdy, pancerz sprawiedliwości, tarczę wiary, hełm zbawienia, miecz ducha, sandały gotowości. Mów powoli, na głos. To nie tylko metafora, to nastawienia umysłu. Każdy element chroni ranę, którą wróg wykorzystywał. A gdy nadejdzie kolejna fala, nie skupiaj się na grzechu, skup się na Zbawicielu. Wypowiedz Jego imię głośno. Pokusa traci siłę w świetle uwielbienia. Ciemność znika, gdy serce zwraca się ku górze. Szept Jezus to już wojna. To jedno słowo zmienia atmosferę, bo ten, którego oznacza, zgniótł głowę węża. Słuchaj, nie jesteś błędem walczącym o czystość, jesteś cudem w budowie. Pokusy, które chciały cię złamać, staną się narzędziami, których Bóg użyje, by cię kształtować. Pewnego dnia spojrzysz na ten sezon i zrozumiesz, że wojna, która zdawała się cię zabijać, uczyła cię walczyć jak syn lub córka Boga. A więc podnieś głowę. Zostałeś wybrany do świętości i uzdrowienia. Bóg nie zawstydza rannych żołnierzy. Opatruje ich i wysyła silniejszych. Nie ukrywaj blizn. Pozwól im świadczyć, że łaska jest większa. Jesteś dowodem, że światło zwycięża nawet w najbrudniejszych okopach serca. Jeśli ta wiadomość przemówiła do ciebie, zatrzymaj się teraz. Weź oddech i podziękuj Bogu, że cię nie porzucił.
Bo cię nie porzucił. Ten sam Jezus, który uciszał burzę, wciąż mówi pokój niespokojnym pragnieniom. Pozwól mu. Bitwa w tobie nie jest końcem, to początek stawania się. Zanim wyjdziesz, pamiętaj, twoja historia ma znaczenie. Ktoś czeka na nadzieję, którą właśnie znajdujesz. Bądź blisko, bądź szczery i idź dalej ku wolności. Zasubskrybuj, włącz powiadomienia i ucz się z nami dalej, gdy odkrywamy, co Słowo Boże naprawdę mówi o najtrudniejszych kwestiach wiary, bo nie musisz stawiać im czoła sam. Bóg nie boi się twoich pytań ani pokus. My też nie.